Cześć, wiem, że stali widzowie nie lubią tego tematu, ale ja muszę nagrać, bo mamy przełom w cudzysłowie oczywiście. No, jak wiecie, ja temat lubię po prostu dlatego, że zainteresowałem się nim na samym początku i tak już zostało. A temat jest grzany wszędzie, no bo był tak rozpowszechniony w pierwszych dniach po zaginięciu, że zna go cała Polska, która żyła w 2010 roku. No i minęło 16 lat, więc jest to, wiecie, dla osób takich jak ja, które komentują różne rzeczy i czepiają się różnych głupot, no to nie przyjebać się do działania policji w sprawie tak prostej i tak trudnej zarazem, no nie mogę sobie odpuścić, nie? No a akcja jest teraz taka, że uwaga, są nowe tropy. <laughs> Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Pozwolę sobie zacząć od tego, jacy partnerzy byli przypisywani na różnych etapach śledztwa i w różnych fragmentach. Nawet mam fragment, gdzie w ogóle pierwsze informacje o zaginięciu. Nie przytoczę go, bo od razu TVP banuje, ale jeden z pierwszych nagrań TVP, dziennikarz mówi, że dziewczyna pokłóciła się z narzeczonym i chodzi tu pewnie o Pawła. Faktycznie wtedy przypisywano jej związek no, z Patrykiem, tak, tym kuzynem tak zwanym, po prostu już dla jasności sobie to określmy. Gdzieś się tam przewijał jakiś policjant podobno, który też ona była z nim w związku. To wszystko było w te same wakacje, nie? Niedawno dopiero się okazało, że był też niejaki Łukasz B., który był po odsiadce za pobicie chyba na przystanku autobusowym i ona w tym samym czasie jeszcze poszła sobie do Dream Clubu z Pawłem, który chyba jednak jest najmniej winny temu wszystkiemu, co tu się od Janie Pawła. To, że było ognisko podczas trwania imprezy, powrotu imprezy z imprezy Iwony, to wiemy. Ale było tam też grill tak zwany, też uznajmy, że jest ognisko i grill. Ognisko to było to z jej znajomymi, czyli ta przyjaciółka Kasia chyba. I był grill, na którym miał być ten to wszystko są Pawły i Patryki, więc ten Łukasz, tak. Miał tam być ten Łukasz. No i zobaczmy sobie na wpisy, bo to jest interesujące. Tu mamy wpis z 14 grudnia 2025 roku, czyli dość świeży. No i przeanalizujmy sobie go. 16 lipca czyli no, w dzień zaginięcia w zasadzie, w ciągu dnia, a dokładnie po południu, Iwona wraz z Kasią Przewoźną udały się na Stogi, aby obejrzeć turniej Soccer Beach. Niby miało też na ten turniej iść następnego dnia, w którym udział brali ich koledzy Łukasz oraz Kamil B. Wieczorem około godziny 21:22 Iwona spotkała się z Łukaszem B. na Przymorzu pod solarium Hawana. Celem tego spotkania było wyjaśnienie pewnej sprawy. Łukaszowi towarzyszył jego kolega, osoba nieznana w przestrzeni publicznej, która później pojawiła się również na grillu imprezowym. I tu jest istotne, zobaczcie na dole, mamy tu ognisko urodzinowe przy tym jeziorku, niżej jest grill, to trochę jest ucięte, ale tam niżej był grill, czyli ta druga impreza w parku Reagana. Wbrew twierdzeniom hiperaktywnych uczestników grup internetowych spotkanie nie miało w związku z meczem rozgrywającym się w południe. I w tej nocy Łukasz B. udał się na imprezę odbywającą się w parku Reagana. Nie było to urodzinowe ognisko, o czym wspomniałem przed chwilą, lecz grill o charakterze imprezowym. Zaskakujące jest, że kwestia ta nie została właściwie ustalona w niedawno wydanej książce dwóch dziennikarzy, no wiemy, Podolski i Bilska, mimo że poruszono w niej wątek Łukasza B. W tym samym czasie w parku Reagana odbywała się również impreza urodzinowa Krzysztofa R. Równolegle w nocy Iwona przebywała na działkach razem z Pawłem. Doszło tam do kłótni dotyczącej podobno przestępczej działalności Łukasza B., z którym Iwona była wówczas związana. Macie to? Jako dziennikarka śledcza uzyskałam dostęp do wyroku dotyczącego pobicia studenta przez Łukasza B. i jego kolegę. Mamy to po kolei. Jest dużo tych Pawłów, Patryków i wszystkiego, ale tam się jeszcze pojawia teraz ten Łukasz B., który był na ognisku, był związany z nią. Ona poszła z Pawłem na imprezę, a potem wracała przez Park Reagana na piechotę, gdzie były te dwie imprezy. To się trochę klei, nie? <laughs> Ale kurwa, dalej jest jeszcze lepiej. Wiemy, że policja szuka ciękacza od 2024 roku. To, co mamy tutaj, to jest profil zaginionej Iwona Wieczorek, to jest właśnie profil związany z książką Marty Bilskiej i Mikołaja Podolskiego. I co oni tutaj piszą? Oni napisali to dzisiaj około godziny 17 dosłownie, jak widzicie, godzinę temu, bo nagrywam to na bieżąco. To, co jest nowego we wczorajszym komunikacie policji, to fakt, że ten pojazd opuścił jednak Trójmiasto, udał się gdzieś przez Redę, co najmniej w okolice Pucka, a może dalej. Zawsze był to ważny rejon w tej sprawie. Wyjaśniliśmy też, dlaczego tam właśnie szukano. Pamiętacie? Nie wiem, czy no, to ważne, jakbyście czytali książkę. Generalnie w książce było powiedziane, że Iwona była widziana właśnie gdzieś w tamtych okolicach, czy w chałupach chyba.
Musiałbym sprawdzić, a nagrywam na bieżąco, więc nie sprawdzę tego w książce. Na pewno mnie ktoś poprawi w komentarzach. Iwona była po zaginięciu widziana dosłownie na kempingu. Jak ktoś powiedział, że jest podobna do Iwony Wieczorek, tej poszukiwanej dziewczyny, to się bardzo szybko cały samochód zawinął razem z tą domniemaną Iwoną Wieczorek. W książce jest napisane, że dziewczyna ta była ewidentnie odurzona pod wpływem jakichś narkotyków. Było też, pamiętacie, doniesienie o jakimś klubie, też jeszcze bardziej na północy, w którym rzekomo miała być widziana Iwona. Policjanci pojechali tam po monitoring, natomiast nie uzyskali niczego, <laughs> ponieważ jak przyjechali, to gość powiedział, że musi przyjechać szef, a jak szef przyjechał, to się okazało, że monitoring się rzekomo nadpisał. A tam podobno była też dziewczyna podobna do niej, już po zaginięciu, też odurzona, tam się wieszała na jakimś gościu, wiecie, no, można sobie to jakoś wyobrazić. Natomiast dlaczego ważny jest wątek tego Cinquecento? Bo jeździł w okolicach Parku Reagana dokładnie tej nocy i policja już wie, czyli wiedzą tak naprawdę, kto jest właścicielem, to nie jest trudne to ustalić, gdzie jechał ten samochód i że przejechał no tam przez całe Trójmiasto, powiedzmy, i zakończył swoją drogę w okolicach Pucka. No i dobra. Musicie sami połączyć kropki. Ja tutaj nie chcę wam, wiecie, jakiejś teorii spiskowej przedstawiać. Przedstawiam wam tylko to, co udało się jakby ustalić i staram się to wszystko zebrać w jedną kupę, żeby było łatwiej. Że książki w dzisiejszym wpisie znów powiązują sprawę z Krystkiem i Turkiem. To są ci od Zatoki Sztuki, co też się pokrywa jakby z poszukiwaniami z przed roku czy 2 lat. W Zatoce Sztuki, kiedy była przez dobry miesiąc zamknięta i tam nawet odkopywano studzienkę i nurek pływał, pamiętacie na pewno. Jak będą chętni, to zrobię cały obszerny materiał. To jest po prostu komentarz na gorąco, więc nie mogę was tutaj zasypać pełnymi informacjami, ze screenami, przejściami i tak dalej. Chociaż pewnie to zrobię w przyszłości, także zaobserwuj ten profil, ten kanał, jeżeli chcesz widzieć aktualizację. No i autorzy ewidentnie powiązują, nadal idą w stronę Krystka z Zatoki Sztuki. Wiadomo, że Krystek jeździł różnymi samochodami, gratami też. I w ogóle były to też czasy, kiedy Krystek jeszcze nie opływał w pieniądze z państwowej spółki. No i nie istniała wtedy jeszcze Zatoka Sztuki i całe te akcje, z których Krystek był później znany i za które został później skazany. Chociaż on został chyba skazany nawet za rzeczy jeszcze sprzed zaginięcia Iwony Wieczorek, ale już oczywiście po jej zaginięciu. No i dobra, i teraz popatrzmy, mamy wkurzoną dziewczynę, która ma trzech chłopaków czy czterech naraz, cholera wie ilu, wraca na piechotę, idzie przez ten park Reagana, gdzie są dwie imprezy, jej bliskich znajomych i dalszych znajomych. Ci na tej, nazwijmy to grillu, czyli tym dalszym, są podobno bardziej patologiczni. Chociażby jest tam ten Łukasz B., który ma kryminalną przeszłość, właśnie siedział za pobicie. No to już mamy towarzystwo trochę szemrane, prawda? Do tego dochodzą informacje, że ona była jednak gdzieś widziana później, po zaginięciu. Co też się trochę spina z tym, że mogła, to moja taka teoria na szybko, nie? Pewnie zostanie bardzo szybko przez was obalona. Wyobraźcie sobie, że idzie przez park Reagana, spotyka się tam z jedną z tych grup, czy te grupy się połączyły, cholera wie, rozmawia powiedzmy z tym Łukaszem B., czy jego kolegą, dostaje w czapę, goście nie wiedzą, czy żyje, czy nie i ją wywożą gdzieś tym cieniasem, jak się domyślam. To, że jest później widziana, <laughs> może świadczyć o tych teoriach spiskowych, że została porwana w jakiś sposób dla, no wiecie, do jakich czynności. Mogło być tak na przykład, że goście ją załadowali tego cieniasa, myśleli, że no, nie wiem, nie żyje. Sprawy poszły za daleko. <laughs> Ona się jednak obudziła tam następnego dnia czy za 2 dni. Więc ją naćpali, jeszcze ją gdzieś wozili po imprezowniach przez tydzień w okolicy. Albo po prostu wsiadła na imprezę, nie? Druga opcja, że była wkurzona w ogóle na wszystkich, nie chciała wracać do domu, mamuszka wściekła o te buty sławne, nie? Dlatego nie chciała wracać na chatę. Gdy pokłóciła się z koleżanką, ogólnie widzimy tutaj, że imprezowy styl tych wakacji był bardzo dobrze widoczny. No i wyobrażam sobie też sytuację, w której Iwona wsiada, po prostu idzie, jest tam impreza, grill, przebywa na tym grillu, albo po prostu spotyka wracających z grilla tego kogoś, nie wiem, kogoś z grilla. Wiemy, że miała tam kupę znajomych. Wsiada do cieniasa, no i jadą jeszcze poimprezować parę dni. I no, myśli, że nie ma już nic do stracenia, nie musi się uczyć, dostała się na studia, wszystko jest fajnie. Wszyscy ją wkurwiają, no to sobie tam zaczęła nadużywać jakichś różnych substancji. I na przykład, nie wiem, wywraca się, <laughs> uderza kością potyliczną o stół, a reszta ekipy, wystraszona tym, co ma w bagażniku w samochodzie, na przykład jakieś różne treści, nie treści, tylko substancje niedozwolone, po prostu pozbywa się ciała. I idziemy teraz do sedna, bo sedno wynika, w ogóle cała akcja teraz, która się zrobiła, wynika z tych przeszukiwań w Sopocie.
W poprzednim filmie, jak ktoś nie widział, to sobie zobaczcie, pokazywałem wam, gdzie jest to miejsce. Ono jest tu widoczne na mapie, to są garaże czy komórki lokatorskie w pobliżu plaży w Sopocie. Naprawdę świetne miejsce przy sławnym barze Przystań. Znowu go polecam, to nie jest sponsorowane. Ta zupa rybna jest zajebista. No i tam czegoś policja szukała. W zasadzie potwierdzili, że to jest w sprawie morderstwa sprzed kilkunastu lat. Potwierdzili w zasadzie, że jest to w sprawie Iwony Wieczorek. Wiemy to też od dziennikarzy śledczych Podolskiego i Bilskiej. Oni to też niedorozumianie potwierdzają, że to o tę sprawę chodziło. Byli w białych kombinezonach. Białe kombinezony są po to, że się zabezpiecza ślady. Może i biologiczne. I to jest 5 minut drogi od parku Reagana dla Fiata. Tam dziewczyna mogła być przez chwilę w tych garażach i bardziej chodzi o to, żeby to potwierdzić, czy była. Część znajomych z tego ogniska czy grilla, bo tego do końca nie wiemy, podobno mieszkała w okolicy i było to środowisko takie, wiecie, szemrane. No dobra, no i teraz. Zobaczcie wpis jednego z superaktywnych użytkowników, ale na tych grupach muszę wam powiedzieć, że wszystko jest wyśpiewane. Jak wpis ma dużo łapek w górę, zdziwienia, nie ma haha i tak dalej, to jest poważne. <laughs> No i słuchajcie. Po wpisaniu w wyszukiwarkę adresu Sopot Polna 68B wyskakuje i jedno nazwisko, Marcin K. Prace porządkowe i budowlane. Porządkowe, uwaga, śmieciarka. <laughs> No to jest śmieszne. Ale wyszukując jego profil, jest taki na Facebooku, ale czy to ta osoba? Nie wiadomo. Natomiast jest jeden taki profil, gdzie widać, że wśród znajomych ma wiele osób powiązanych w sprawie Iwony. Katarzyna P., czyli ta bliska koleżanka Iwony. Krzysztof R., to ten solenizant z ogniska. Piotr B., uczestnik ogniska. Łukasz B., uczestnik ogniska, jeden z byłych czy aktualnych ówczesnych Iwony, ten skazany. Kamil D., uczestnik ogniska, który korespondował z Iwoną tej nocy. <laughs> No i pewnie ma jeszcze parę innych osób. Niech to inni wychwycą, czy ktoś ma wątpliwości, czy to sprawa jednak dotyczy Iwony. Dotyczy Iwony, widać to, nie? Czyli policja obstawia, że dziewczynę po pierwsze wywieziono białym Cinquecento, przynajmniej na chwilę była na tej ulicy Polnej 68B. Tam prowadzi teraz działalność chłopak, który był jej znajomym i znał wszystkich z tych dwóch imprez. Znaczy wszystkich, znał, no wiecie, był z tego środowiska. I policja wie, że ten Fiat potem pojechał w okolice Pucka, a później w okolicach tam północnych części od Trójmiasta. Iwona była widziana jeszcze dwa razy. Czy wydaje mi się, czy wiemy, co się stało w parku Reagana po Po przejściu, wiecie, tego sławnego kadru, ostatniego kadru, gdzie pan z ręcznikiem za nią szedł. Wydaje mi się, że wiemy. Jakby tego było mało. Wpis z 2022 roku. Policja szuka Fiata od 2024 roku dopiero, nie? No i wpis na Interii. Już nie można go znaleźć, ponieważ Interia usunęła stare wpisy. Ktoś napisał, jakiś Mark Sweet, lipiec 2010, Rodos przy Gdańskiej Olszynce. Po lewej słup z transformatorem, po prawej spalarnia, przy białej obdrapanej cieciówce, tak zwana tłusta langusta. Druga aleja w prawo, przy studni zostało zakopane ciało Iwony. Poszukajcie ówczesnego właściciela, rozwiążecie tajemnicę. Boom. I wiecie co? I sprawdziliśmy, znaczy internauci sprawdzili, ja sobie też sprawdziłem. Ten Fiat tam, kurwa, stoi. W 2014 roku i w 2022 na przestrzeni lat tam został po prostu porzucony taki złomek i stoi dokładnie w tym cholernym miejscu. Pamiętajcie, ten wpis jest sprzed informacji policji o białym Fiacie, że szukają białego Fiata. Ktoś się wysprzęglił, dawał cynka chyba. To co? Chce się komuś z Trójmiasta skoczyć i zobaczyć, czy dalej stoi furka? Albo zobaczyć koło tej studzienki. Podsumowując, chyba znamy drogę Iwony. Nie do domu, ale przynajmniej co się stało po wejściu do parku Reagana. I nawet chyba wiemy, kto mniej więcej grupę osób, która wie, co się stało. To policjanci to mówią, i śledczy to mówili, i dziennikarze to mówili, że są osoby, które doskonale wiedzą. A dlaczego mogą nie powiedzieć? Bo jak to było takie szemrane towarzystwo, jeden z nich przynajmniej, chłopak Iwony kolejny, siedział za pobicie, a to były gówniarze, no to sobie wyobraźcie, jaka w ogóle skala z patologii. Siedział za pobicie. To reszta, wiecie, może prawilniaki takie są, nie chcą powiedzieć. Albo się kurwa po prostu boją, jak się wysprzęglą, to wpadnie do nich zaraz jeden z drugim i będą, czy będzie trzeba poszukiwać już nie tylko Iwony, tylko jeszcze kilku innych osób, które się w cudzysłowie wysprzęglą. Myślę, że sprawa faktycznie tym razem zmierza ku końcowi. Jeżeli wam się podobało, to ja zrobię naprawdę porządny film, bo możecie sobie wejść ci nowi oczywiście na kanał. Zwykle te filmy są dość porządne, jeżeli oczywiście są tematyczne. Natomiast ten jest po prostu relacją na gorąco.
Na szybko, mam nadzieję, że nie zrobiłem jakichś dużych błędów i logicznie jest to ubrane w całość. Tak, niektórzy mogą tego nie zrozumieć, jak nie oglądał, nie interesujesz się sprawą, to tutaj nie wytłumaczyłem tego od A do Z. To jest bardziej szybka aktualizacja dla tych, którzy sprawą się dość mocno interesują. Także wszyscy nowi, jakby ktoś się tu znalazł przypadkiem, zasubskrybujcie kanał, dajcie sobie dzwoneczek. Na dniach pojawi się rozwinięcie i myślę, że pojawią się w ogóle nowe już informacje w sprawie. Trzymajcie się ciepło, ja się kłaniam nisko, cześć.